Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, teraz w kolejnym filmie z gry Stalker, Cień Czarnobyla. I jesteśmy już prawie na końcu gry i coś tutaj się drze, dlatego zrobiłem na pauzie, że ja sam nie wiem, gdzie jestem, nie?
Пришло время. Я вижу твое желание.
13 przeciwników na mapie. Radiacja. Nie zajebie. Aha.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Chyba padł. F6. Ja się grę ściszę, jest za głośno dla mnie, pewnie dla was też. Dźwięk. Efektów. Zmniejsz dotąd. Użyj.
Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
No bo ja do działka Gaussa, o kurde. Ty, jak to wezmę, to... Tylko przeładuj broń. Weź mi to, ja będę...
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Jak raczej jestem przeciążony? No, damy radę. F6. Będziemy tym działkiem napierdalać. Au. Ja już tak bardzo jestem zniszczony? O kurde. Znaczy, że nie tak jak ostatnio, nie?
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
18 przeciwników.
Иди ко мне.
Dobra.
Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Amunicja się przyda. 22 was chyba popierdoliło! Amunicję dawaj. Apteczek już... Nie, apteczkę też, bo mam mało. O fuck, o fuck, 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 up.
Пришло время. Я вижу твое желание.
Chyba nic nie widzę. Jest tak jasno.
Вознагражден будет только один.
Kurwa, więcej was tam, ja pierdolę. Radiację mam. Kurwa.
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
Dużo was tam, panowie, ja nie chcę was tak... Zabiłem? Nie wiem. Coś tu leży, nie?
Вознагражден будет только один.
Okej. F6. Więcej was tu nie było. A ja tu nie mogę przejść, dobra. To chyba oczyściłem dalej.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Dobra, widziałem cię. Tam jest jeszcze jeden. Chyba? Tak. Okej. Kurwa, te antyrady się teraz przydają. Dajcie mi szybko amunicję, panowie.
Вознагражден будет только один.
A spasa to ja nie chcę. Muszę się streszczać. Kurwa.
Путь завершен, человек.
Kurwa, i!
Иди ко мне.
Kurwa, nie tędy. O fuck, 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 fuck! I apteczki użyję. To jednak tam trzeba iść. No kurwa. Kurwa!
Твоя цель здесь.
Ile was tam było?
Иди ко мне.
Pojebawszy! Łapcie to!
Вознагражден будет только один.
Stracę wszystkie antyrady. Jeszcze jakiś tam. Ja pierdolę. Dwóch tam jest.
Пришло время.
Kurwa jego mać, no.
Я вижу твое желание.
Fajnie, że widzisz moją... Chyba to jest... Moją katorgę.
Łap to, kurwa.
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
Tak nie mogę. Mogę. Jednak tak trzeba było tędy przejść. Nie to! Ktoś tu jeszcze, kurwa, jest? Nie. Przeszukujemy wszystkich, kurwa, i wszystko.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Dobra, daj mi tylko zebrać amunicję, panie. Nie chciałem tej broni zabrać. Oddam ci ją nawet. A Digla oddawaj.
Твое желание скоро исполнится.
Znaczy to oddawaj.
Иди ко мне.
Chyba więcej takich, kurwa, ciot. Zaraz wszystkie antyrady stracę. Czemu oni nie mają antyradów? No. Daj granat. No oddam ci tą chyba sobie nie chcę. Ten chleb też, kurwa, zresztą.
Вознагражден будет только один.
O, to się też przyda. Kurwa. Apteczka, antyrady. Apteczek nie mam. F6.
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
F6. Halo. Jesteś zbyt obciążony, żeby iść. O nie! Dobra. Wyrzuć to. Dalej jestem zbyt obciążony. Wyrzuć to. I wyrzuć to. To mi niepotrzebne. To też wyrzuć.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Chuj, mam 400 naboi teraz przy sobie, nie?
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
F6. Kurwa, shotguna miał. Ja pierdolę, jak się wystraszyłem. Dobrze, że nie trafił. Ała. Bolało. Dobra, panie, ja nie będę się z tą pierdolił.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Jeszcze przeżył, co? Co? Jakim ty kurwa chujem przeżyłeś tego shotguna? F6. Znaczy tego granata. Pewnie drugi będzie, nie? Daj apteczkę. I granat.
Твой путь завершается.
F6.
Иди ко мне.
Вознагражден будет только один.
Okej. Zresztą gra rzuca też na najwięcej przeciwników jak może, nie? F6. Jest tutaj u góry za mną.
Пришло время. Я вижу твое желание.
Okej, zapis. To jest na tym piętrze, tak? Nie!
Твое желание скоро исполнится.
Nie! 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 Nie!
Иди ко мне. Твоя цель здесь.
Pojebawszy ich.
Иди ко мне.
Ech. Ja pierdolę. Prawie zginąłem. Dobra, F6.
Пришло время.
Dobra, tamten padł.
Я вижу твое желание.
Dobrze, fajnie, że mnie widzisz, ale ja mam w dupie to, że mnie widzisz. Idzie tu?
Твое желание скоро исполнится.
Dobra, ten padł.
Иди ко мне.
No to przypał taki lekki mamy, nie? Dobra, padł. Znaczy nie zadał mi żadnych HP. <clears throat> Oła. Kurwa, więcej was tu.
Вознагражден будет только один.
Chodź tu. Tam gość mieszka, trzeba kurwa zabić. Nie, nie wiem tego zabić. Gorzej z tą radiacją, nie?
Твоя цель здесь.
Ech.
Иди ко мне.
Zły granat rzuciłem.
Tak chciałem rzucić. Kogoś zabiłem.
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
Kurwa, tak wyjść stąd to taki przypał lekki. Dobra, damy radę tak. Kurwa, shotgunner. Zjebany.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Dobra. Shotgunner zjebany. Dobra, padł. Tak, padł? Tak, padł. A ja potrzebuję, kurwa, antyradów więcej. A,
Вознагражден будет
sędzi nie szyja. A! A! Sędzi, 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 sędzi. Sędzi. Boże, przewalona jest ta końcówka, nie?
только один.
Ja próbuję tutaj w ogóle przeżyć. Aaaa! Rozproszyłem się. Tutaj jeszcze! No nie! Noż ja piedryle! Dobra, przynajmniej 15 minut filmu mam, a nie tego. Ile? 3 zostało. Dobra, to tutaj jak już wychodziłem ostatnim raz. To tego... Miałem zabić. Zabiłem.
Вознагражден будет только один.
Ale radiacja mi tu napierdala. Dobra. Ała! Kurwo!
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
I ostatni jest tam. O kurwa, ja nie chcę się z tobą bawić w kotka i myszkę, cieciu. Ostatni zapis. Tak, przynajmniej zapisałem, zanim go zabiłem. Znaczy, zanim mnie zabił. Tak jak chwila wcześniej. Jak się pospieszyłem. Dobra, padł.
Пришло время. Я вижу твое желание.
Nie chciałem tej kiełbasy, ale już chuj.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Tak, Gaspi, idź z głową w dół, nie? Kurwa, kolejni. Bo was popierdoliło, że kolejni. Ja amunicję mam, no. To mogą być kolejni.
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
Co, że tu? F6.
Пришло время. Я вижу твое желание.
Jestem pod reaktorem? Chyba tak.
Вознагражден будет только один.
F6. Okej. Tam. O, jest!
Твой путь завершается.
Jak tam wejść? Tamtędy chyba.
Иди ко мне.
Co za anomalia, kurwa, nie znam jej. A nie chcę w tym wchodzić. Tam jesteśmy pod reaktorem. Czy już nad reaktorem. Kurwa, jak tu wejść?
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
A, tędy. Nie, nie tędy. No kurwa! <laughs> Zbłądziłem na końcu gry. Głodny aż się zrobiłem.
Путь завершен, человек.
Dobra. O, on jest tu u góry, nie?
Иди ко мне.
I have idea. Chyba się nawet nie uda, ale spróbujemy. Nie, nie uda się. Nie wiem, czy tu nie muszę w to wejść, ale zaraz zapiszę i sprawdzę. 6 kolejne. Mam gdzieś jednego przeciwnika, chyba go minąłem nawet. To na pewno nie.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Nie. Spróbujemy jak w Garry's Modzie? Nie. No wejdźmy w to gówno. Zobaczmy, jak to się <laughs> skończy dla mnie.
Пришло время. Я вижу твое желание.
Aha! To jednak musiałem w to wejść. No dobra.
Wczytaj. Quick save'a. Tak. No my to skończymy. Kończymy dzisiaj Stalkera, dobra. Najpierw użyj jeszcze antyradów. I save'a zrób, jak tam wejdziesz. Była drabina? No była. To się chyba dojść nie dało.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
No idę ku tobie, idę. To takie logiczne teraz. Bardziej. Nie w tą stronę poszedłem. Znaczy nie na ten. Dobra.
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
Dobra, dobra. Chyba tutaj do góry. Stalkery się przydają. Nie, jednak nie tu.
Твоя цель здесь.
A, dobra.
Иди ко мне.
Okej, idziemy. F6. Okej. Ogólnie on jako właśnie gra to za głośno ma te efekty tutaj.
Вознагражден будет только один.
Za głośno są te efekty według mnie. Teraz którędy? Tu? Tu. Serio? Serio? Myślałem, że tam będzie od razu spadek, a nie, że muszę wskoczyć. Gdzie jestem? Tu, dobra. No wszelki.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
No okej, jest i on. Spełniacz życzeń. Radiacja jest w chuj duża tutaj. Tylko nie wiem, co ja mam zrobić. Pomyśl życzenie, F. Ale nie miałem takiego pancerza.
Дай мне богатство.
Pragnę być bogaty.
I tak właśnie to skończył się Stalker. Oczywiście to nie jest główne zakończenie gry, bo zakończenia są trzy. Z tego co wiem, jak mi kolega opowiadał, znaczy ja tego nie słuchałem, ale wiadomość, znaczy to mnie nie zdziwiło, ponieważ obejrzałem sobie zakończenie Stalkera w kwestii poprzedniego odcinka sobie obejrzałem wszystkie. I to chyba zależało, nie wiem od czego, bo nie zrobiłem wszystkich zadań. A się spakowały te napisy. To zależało od tego chyba od reputacji albo od decyzji, jakie podjąłem. Nie wiem, jakie decyzje niby podejmowałem, bo podejmowałem w to też dobre. Nasz bohater może powiedzieć, albo chce być bogaty, to się zawali na niego dach. Powiedzieć, chcę, aby zona zniknęła, to zostanie ślepy. Albo powiedzieć, żeby życie w zonie stało się lepsze, to się zwiększą emisje. Do czego będzie nawiązywać druga część Stalkera, czyli czyste niebo. Ech, no dobra. Stalker jako gra zajęła mi 41 odcinków. Nie zabiliśmy Strieloka. O dziwo. Może dlatego dostałem takie zakończenie. Ale zakończyliśmy Stalkera. Co tu powiedzieć? Gra jest fajna, czasem straszna, da się wystraszyć. No zapamiętam ją jako tą grę, która mnie wkurwiała czasem. I nie pojawi się na przykład na więcej na kanale, bo raz przejście jednej gry mi wystarczy. Nie muszę przechodzić 26 razy, żeby widzieć trzy różne zakończenia. Zatem widać, że to jest 41 odcinków. 41 odcinków razy pół godziny, łamana na 20 minut. To jest dużo, dużo czasu. To jest jakieś 20 godzin grania, tak średnio, nie? Albo więcej i nawet, jakbyśmy chcieli inne zakończenia. Ja w Gothicu miałem więcej godzin chyba nawet. No.
Live'y, znaczy plan na przyszłość. Zaczynamy inną serię i to za jakiś czas, znaczy za jakiś czas, chyba 2-3 dni będę musiał rozmyślać, jaką serię zacząć. To będzie sam Medieval na kanale. Potem zaczniemy serię, znowu będzie odcinek po jednym dniu, jeden dziennie, nie? Ogólnie ja mógłbym robić tak, że więcej odcinków, na przykład 2-3 dziennie, ale to by nie dość, że zabiło mój czas wolny, tak samo zabiłoby mnie, bo ja jestem przygotowany na jeden odcinek i potem mam czas wolny dla siebie. Potem mam tyle obowiązków ostatnio, że nie mam czasu, żeby to zrobić. Ba! Live'y też się czasem zwykle nie pojawiały, bo nie miałem czasu. No, ale nie patrząc na te zbagowane napisy. Stalker grom jest dobrą. Polecam każdemu, kto lubi post-apo i lubi podobne takie klimaty. Nie wiem, czy... Nie, trzecia część jest samodzielna, bo da się ją osobno kupić, więc nie będzie pobierała save'ów z jedynki. Nie to co w The Walking Deadzie, żeby nasze wybory podjąć, ale myślałem, ale wiem, że w trzeciej części da się spotkać osobę z pierwszej części, nie? Z Tryloka samego chyba. No, ale... O kurwa, woda mi spadła, przepraszam. No i co? Live z Gothica trójki będzie w przyszłości, nie wiem, za dzień, dwa, może cztery. Znaczy muszę zacząć zainstalować tą modyfikację, bo na razie to ja tylko grałem sobie w 5M-a i tego, i starałem się ogarnąć Tipli, bo ostatnio Tipli miałem na tym live'ie, to nikogo nie było, ale ogarnięte jest. No. Co tu powiedzieć? Będę was witał w kolejnych seriach. Jutro widzimy się z Medievalem. Medieval też się cieszy popularnością. Wszystkie Stalkery nagram, spokojnie. Tylko zróbmy sobie przerwę od Stalkera, bo co za dużo to niezdrowo, nie? Zrobiłem właśnie teraz, robimy serię Medievala, a ci Medieval będzie częściej na kanale, bo według mnie strategie są lepsze od innych gier, raczej one są bardziej bliżej memu sercu. Więc Medieval tak czy siak będzie na kanale. Na pewno będzie Medieval i będzie coś jeszcze. I na przykład jak skończymy tą kampanię w Medievalu, zrobimy sobie chwilę przerwy, znaczy ten 1-2 dni i zaczniemy kolejną kampanię w Medievalu, ale tym razem nie na tym samym modzie, może na innym, albo na tym samym modzie inną frakcją. Więc wiecie, jakby to wyglądało, tak manewrowanie Medievalem to jest dużo modyfikacji, tam jest strasznie. Albo z innego Totalwara, możecie mi pisać w komentarzach, nie? Się rozgaduję na koniec, bo czekam aż napisy się skończą, ale no chyba nie. Co tu jeszcze powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć, gra się skończyła. Po części czuję ulgę, po części niechęć do tego, że mam takie zakończenie. Bo to było złe zakończenie. Bo to jest złe zakończenie, średnie zakończenie jest takie, że ślepniemy, a dobre jest takie, że jest emisja. Znaczy wszystkie zakończenia są złe. Wszędzie giną ludzie. Albo są okaleczeni. No. No i co tu powiedzieć?
Nic nie powiem, już drugi raz mówię. Zapraszam wszystkich na ewentualne live'y. Zapraszam wszystkich na wszystkie serie, jakie mam. Bo was jest tutaj 80, czyli jakie dwie klasy średnie. Nawet trzy. A prawie 80. Bo było 80, ale dwie subskrypcje jakby odpadły. I co? Zapraszam wszystkich na wszystkie właśnie nasze serie, komentować, subskrybować, oceniać, polecać. Będę się z wami żegnał. Na razie, cześć. Do widzenia.